Ciekawa jestem, czy pamiętasz, jak to się w ogóle zaczęła ta twoja choroba.
Bardzo ciekawie się zaczęła, bo właściwie dowiedziałem się o niej zupełnie przypadkowo. I to właściwie nie u okulisty, a u neurologa. Byłem wtedy z bólem głowy. Kiedy zapytałem, jakie mogą być przyczyny mojej dolegliwości, stwierdził, że przyczyn może być wiele, ale spośród innych wymienił również jaskrę. Zapytał nawet, czy robiłem jakieś badania w tym kierunku. Ja oczywiście zaprzeczyłem, bo nie widziałem takiej potrzeby. Zalecił mi sprawdzić swój wzrok, bo być może jednak to przyczyną jest właśnie jaskra.
Jaskra została uznana przez W H O za chorobę społeczną. Choruje na nią sześćdziesiąt siedem milionów ludzi na świecie. W krajach cywilizowanych jest pierwszą przyczyną ślepoty. Tylko wczesne rozpoznanie choroby i rozpoczęcie leczenia może zatrzymać jaskrową destrukcję nerwu wzrokowego. W Polsce choruje na jaskrę przypuszczalnie siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób, a leczy się tylko sto dwadzieścia tysięcy. Jaskra to grupa schorzeń, która powoduje uszkodzenie nerwu wzrokowego. Destrukcja nerwu objawia się powolnym zanikiem pola widzenia, a kończy nieodwracalną ślepotą. Pierwszym niebezpieczeństwem jaskry jest jej bezobjawowy przebieg we wstępnym okresie choroby. Zatrzymanie jaskry zależy od jak najwcześniejszego zdiagnozowania i rozpoczęcia leczenia.
Jaskra jest chorobą nieuleczalną. Jest to informacja dobra i zła. Z jednej strony, że mamy chorobę, a z drugiej strony to wszystkie choroby, większość chorób, jakie nas dotyczą, są to choroby nieuleczalne. I w tej chorobie chodzi o to, żeby zahamować jej tempo rozwoju, czy utrzymać widzenie do końca życia. Ponieważ jaskra może doprowadzić do utraty widzenia.
Pamiętajmy, lekarz może pomóc jedynie w początkowej fazie rozwoju choroby, później jest już praktycznie bezradny. Nie poddając się regularnym badaniom oczu, skazujemy się na ślepotę na własne życzenie.
Jeśli chodzi o objawy mojej choroby, to były właściwie żadne, bo ja nie miałem żadnych dolegliwości. Wzrok miałem dobry, widziałem.
Za, za wyjątkiem bólów głowy. Tak, to było właśnie nawet takie trochę y, dziwne, bo mąż doskonale widział. Na początku w ogóle okularów nie musiał nosić, świetnie czytał, wszystko oglądał.
Nawet nieraz jak y, oczekiwaliśmy na przystanku tramwajowym czy autobusowym, to on z dużej odległości potrafi odczytać numer tego tramwaju bądź autobusu. Ale podobno tak jest, no, że, że długo nie ma objawów, a potem te objawy jak się zaczęły pojawiać, to już były galopujące.
Jaskra jest chorobą bardzo podstępną. W większości przypadków chory nie ma żadnych dolegliwości. Uszkodzenie jaskrowe następuje od obwodu pola widzenia, co jest dla chorego niezauważalne, aż do momentu, gdy choroba jest tak zaawansowana, że obejmuje centrum widzenia.
No niestety przy tej jaskrze miałem kłopoty z czytaniem, z pisaniem, z pracą na komputerze. Coraz krócej pracowałem przy nim, a lubię pozaglądać trochę do komputera, bardzo ciekawe wiadomości się dowiedzieć, ale niestety zdarzało mi się, że musiałem przerwać w międzyczasie. Dobra audycja jakaś była, czy jakiś program, musiałem przerwać ze względu na oczy, bo zaczęły mi bardzo boleć.
Pamiętajmy, jaskra może rozwijać się szybko i bezobjawowo dzień po dniu, zabijając nasz wzrok. Regularnie kontrolujmy oczy u lekarza. Tylko dostatecznie wcześnie rozpoczęte leczenie może zapobiec ślepocie.
Lekarz wymieniał różne przyczyny, między innymi takie, które właściwie miałem, bo miałem niskie ciśnienie tętnicze, miałem miażdżycę, miałem odpowiedni wiek oczywiście, stres, no to wszystko może wpływać, a poza tym dziedziczność. Przypomniałem sobie właśnie, że moja mama cierpiała na wzrok. Nie wiem, czy to wtedy była jaskra, czy może zaćma tylko, ale wiem, że przez długie lata przecież miała kłopoty ze wzrokiem.
Wtedy nie badali jeszcze.
Przyczyny jaskry nie są do końca znane. Wyodrębniono jednak pewne czynniki, które wyraźnie sprzyjają powstawaniu i rozwojowi tej choroby. Są nimi wiek około czterdziestego roku życia, niskie ciśnienie ogólne, podwyższony poziom ciśnienia w oku, zaburzenia gospodarki tłuszczowej, miażdżyca, krótkowzroczność, skłonność do migren, stres.
Badań tych miałem sporo właściwie, ale pierwsze, co zawsze było badaniem u okulisty, to było badanie ciśnienia śródgałkowego.
Jaskra prosta w zasadzie tak jak każde schorzenie wymaga pełnej diagnostyki. Badania powinny być przeprowadzone przez doświadczonego okulistę i powinny obejmować wszystkie te punkty, które są wymagane w badaniu okulistycznym. Badanie rozpoczynamy od sprawdzenia ostrości wzroku. Wykonuje się je w oparciu o tablicę Snellena, specjalnie stworzone do dali. Oczywiście jeżeli pacjent posiada jakąś wadę wzroku, należy tę wadę wcześniej wyrównać odpowiednimi szkłami korekcyjnymi.
Pewnym czynnikiem, który musimy wyeliminować w leczeniu jaskry, jest ciśnienie wewnątrzgałkowe. I w każdym typie postępowania zachowawczego chodzi o to, by osiągnąć ciśnienie docelowe, czyli takie ciśnienie, które dla danego pacjenta jest korzystne i spowalnia proces leczenia, proces rozwoju jaskry. To ciśnienie docelowe jest indywidualne dla każdego pacjenta. Ono zależy od wartości wyjściowych ciśnienia wewnątrzgałkowego, które uzyskaliśmy, od zaawansowania jaskry czy tempa progresji jaskry, które stwierdziliśmy w przypadku danego pacjenta.
Należy pamiętać, że jaskra na dzień dzisiejszy jest chorobą nieuleczalną, gdyż uszkodzenie dotyczy tkanki nerwowej, która się nie regeneruje. Przy wczesnym wykryciu i leczeniu jaskry ryzyko całkowitej utraty wzroku jest małe. Ścisła współpraca między pacjentem i lekarzem może uchronić chorego przed ślepotą.
Leczono początkowo yy, kropelkami, a ponieważ jestem pod tym względem no, nieudolnym, krótko mówiąc, bo sam nie mogłem sobie wkraplać, prosiłem żonę właśnie, tak?
No właśnie, przybył mi nowy obowiązek zakraplania kropli mężowi do oczu.
Dodatkowo.
<laughs> I tak właśnie to jest od dziesięciu, a nawet ponad dziesięciu lat codziennie <laughs> o tej samej porze zawsze muszę kropelki wpuszczać.
Leczenie zachowawcze przy pomocy leków jest obecnie najbardziej rozpowszechnioną formą leczenia chorych z jaskrą. No, należy jednak zwrócić uwagę, że przewlekła terapia lekami może doprowadzać do niepożądanych objawów, takich jak zaczerwienienie oka, przewlekły problem z powierzchnią oka. Te dolegliwości znacznie zmniejszają komfort życia pacjenta. Dzisiejszą tendencją w chirurgii jaskry jest wczesna interwencja chirurgiczna. Uważa się, że stosowanie leków przeciwjaskrowych, dwóch albo trzech leków przeciwjaskrowych w okresie dwóch, trzech lat zmniejsza nawet skuteczność niektórych operacji przeciwjaskrowej.
Okazuje się, że leczenie to kroplami nie zawsze dawało dobry skutek. Wzrok jednak zaczynał mi się pogarszać. Coraz częściej musiałem sięgać po okulary, nawet zmieniać szkła, bo okazywały się za słabe. Wreszcie po wielu miesiącach, latach dowiedziałem się bardzo ciekawej rzeczy na temat leczenia jaskry innego, operacyjnego.
Nowoczesna chirurgia jaskry rozpoczyna się w sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy do praktyki chirurgicznej wprowadzona została trabekulektomia. Jest to operacja skuteczna, uważana obecnie jako złoty standard w leczeniu operacyjnym, jednakże profil bezpieczeństwa tej operacji jest również najniższy.
W ubiegłym roku, w październiku, operowano mnie na prawe oko. No, mam też nadzieję, że w końcu ten ból głowy mi minie, bo to jest najgorsza przypadłość, którą miałem w życiu. Jak to się skończy, zobaczymy.
Zabieg operacyjny polega na ułatwieniu odpływu cieczy wodnistej z wnętrza oka do struktur otaczających. Ciecz wodnista jest stale produkowana w oku, żeby zapewnić mu odpowiednie napięcie, aby je odżywić i usunąć substancje szkodliwe. Ten proces musi mieć charakter ciągły, musi się odbywać bez przeszkód.
Zmniejszenie odpływu cieczy wodnistej z wnętrza oka prowadzi do wzrostu ciśnienia wewnątrzgałkowego i rozwoju jaskry. Operacja przeciwjaskrowa ma za zadanie przywrócić zaburzone krążenie cieczy w oku. Obecnie mamy do dyspozycji mniej inwazyjne, a co za tym idzie bezpieczniejsze metody operacyjne. Im jaskra jest bardziej zaawansowana, tym większe ryzyko pogorszenia ostrości wzroku po operacji przeciwjaskrowej. Dlatego tak ważne jest wczesne rozpoznanie i leczenie choroby.
Z tą ślepotą to rzeczywiście przestraszyłem się. Zresztą jakieś odmiany tam różne tej jaskry są. Byłem ciekaw, jaka u mnie. Potem się dowiedziałem, że wąskiego kąta czy coś takiego. Ale o czym to świadczy, nie mam pojęcia. Oby te bóle tylko przestały. Ten... Mam nadzieję, wiesz, nie będę musiał kręcić głową, a wystarczy gałkami ocznymi.
Wyróżniamy dwa rodzaje jaskry: jaskra otwartego kąta oraz jaskra wąskiego kąta. Jaskra prosta, czyli tak zwana jaskra otwartego kąta, zazwyczaj nie daje żadnych dolegliwości. Często jest ona wykrywana przypadkowo przy okazji doboru okularów. W większości przypadków ciśnienie śródgałkowe jest umiarkowanie podwyższone, a w polu widzenia powstają ubytki.
Dzień dobry.
Proszę pani, mam skierowanie do szpitala.
Mhm. Poproszę dowód osobisty od pana. Ubezpieczenie, jeśli pan ma, jeśli nie, to sprawdzimy tutaj. Proszę mi powiedzieć, czy, czy jeszcze czy pan choruje na cukrzycę?
Nie.
Nie choruje pan. Dobrze. Proszę mi powiedzieć, a które oczko y, będzie operowane?
Lewe, proszę pani.
Poproszę lewą rękę. I taką opaseczkę nałożymy.
To ma pan do wyboru, po okna, gdzie tego, gdzie pan...
Aha, tutaj chyba bliżej, tak.
To proszę bardzo. Zostawiam ubranko operacyjne, prawda? Góra, wiadomo, spodenki też.
Tak.
Na gołe ciało.
Na gole, dobrze, dobrze.
Na gołe ciało, prawda? Majteczki zostają, wiadomo.
Krótko poproszę, tak. Tutaj u pana y, zaplanowana jest jedna z klasycznych operacji przeciwjaskrowych. Znaczy w pierwszym etapie tej operacji y, odsłaniamy, odpreparowujemy spojówkę od rąbka. To jest to miejsce operacji, w którym będziemy preparować następnie odpływ cieczy wodnistej z gałki ocznej.
Zabieg polega na ułatwieniu odpływu cieczy wodnistej z wnętrza oka do struktur otaczających. Ciecz wodnista jest stale produkowana w oku, żeby zapewnić mu odpowiednie napięcie, aby je odżywić i usunąć substancje szkodliwe. Ten proces musi mieć charakter ciągły, musi się odbywać bez przeszkód. Zmniejszenie odpływu cieczy wodnistej z wnętrza oka prowadzi do wzrostu ciśnienia wewnątrzgałkowego i rozwoju jaskry. Operacja przeciwjaskrowa ma za zadanie przywrócić zaburzone krążenie cieczy w oku. Obecnie mamy do dyspozycji mniej inwazyjne, a co za tym idzie bezpieczniejsze metody operacyjne.
W chwili obecnej e, obserwujemy tendencję do e, wprowadzania nowych typów operacji, które z jednej strony e, zwiększają odpływ drogą konwencjonalną, taką jak, e, jak iStenty czy kanaloplastyka. Natomiast e, z drugiej strony są to operacje, które mogą również zwiększać odpływ drogą niekonwencjonalną, czyli poprzez przestrzeń nadnaczyniówkową, takie jak cypasy, w chwili obecnej jeszcze niedostępne w Polsce, ale już w Europie dosyć szeroko stosowane, czy operacje o mniejszej inwazyjności niż trabekulektomia, o tym samym mechanizmie działania, tak jak w przypadku implantów Aquesis, które również od strony komory przedniej są wszczepiane pod spojówkę i tam odpływa ciecz wodnista. Wszystkie te operacje z nowej grupy mają wyższe bezpieczeństwo, czy są to operacje o mniejszej ilości powikłań w stosunku do, do trabekulektomii, która jest złotym standardem jeszcze w chwili obecnej na świecie. Soczewka jest już usunięta i zaraz będziemy wszczepiać soczewkę sztuczną. Operacja zaćmy w wielu przypadkach jest konieczna, bo właściwie w naszej klinice w około osiemdziesięciu procentach przypadków są to operacje łączone. Trudno jest rozdzielić te dwa, dwa stany chorobowe. Te operacje z odpływem cieczy wodnistej pod, pod spojówkę, taką jak u pana, wykonujemy. One są wykonywane w około pięćdziesięciu procent pacjentów w naszej klinice.
Ponieważ ten zabieg, który teraz wykonuję, to jest, nazywa się wkleszczeniem tęczówki obwodowej. Zabieg polega na wycięciu płatka tęczówki i wkleszczeniu go pod płatek twardówki, który żeśmy wcześniej przygotowali. Tego typu operacje nazywane są w literaturze, że to jest złoty standard, czyli yy, najczęściej wykonywane operacje na świecie. Te główne etapy operacji są już zakończone. Teraz będziemy tylko szyć. Dziękuję. Operacja, którą przeprowadziliśmy, odbyła się bez powikłań. Była klasyczną operacją przeciwjaskrową z odpływem cieczy wodnistej pod spojówkę. Czekamy teraz na przebieg pooperacyjny, bo w przypadku operacji ten przebieg jest monitorowany i po prostu, żeby uzyskać efekt, to jeszcze około miesiąca pacjent będzie musiał być leczony u nas.
No kochanie, jak się czujesz? Witaj, witaj w nowym świecie.
No słuchaj, no cześć, tak. No bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ból, to właściwie na samym początku, jak znieczulali, to wstrzykiwanie tam, nakłucie to bardzo daleko trzeba było wykonać, to to się czuło nawet dosyć ostro. A potem to nie, potem to, to szlifowanie, jak gdyby ja odnosiłem wrażenie, jakby to jakieś szlifowanie było gałki ocznej. Tak, to w ogóle nie bolało. I właściwie do końca tak.
Po operacji przeciwjaskrowej niezbędne są częste kontrole okulistyczne. W razie potrzeby podajemy leki zapobiegające zarastaniu wytworzonej przetoki, którą płyn odpływa z oka. Często stosujemy też zabiegi laserowe i masaż oka. Są to procedury poprawiające skuteczność operacji.
Dobry?
Jak się pan czuje?
No dobrze. Troszeczkę zamglony mam obraz, tylko panie doktorze, jak patrzę lewym okiem.
Mhm. Proszę w dół spojrzeć. Jest delikatna erozja, ale ta soczewka, którą pan ma na oku, spowoduje, że to się wszystko zagoi. Po operacji przeciwjaskrowej pacjenci wymagają częstych kontroli pooperacyjnych celem zapobieżenia szybkiego zarastania przetoki filtracyjnej, która jest po takim zabiegu dosyć częstym zjawiskiem. Celem zapobiegania tego gojeniu się tych ran stosujemy masaże, lasery czy także zastrzyki pod spojówkę, które zapobiegają gojeniu się tej rany. Pacjenci muszą dosyć często do nas przychodzić, żeby efekt pooperacyjny był pozytywny.
A ja ze swojej strony to miałbym taką, taki apel, ale to już ja po, nawiasem mówiąc, żeby można było, bo gdyby to ode mnie zależało, to ja bym zarządził, jak wszyscy Wszystkie osoby powyżej czterdziestego roku życia obowiązkowo sprawdzili ciśnienie śródgałkowe, żeby na, na, kontrolowali wzrok ze względu na tą chorobę, bo to jest bardzo podstępne.
Skontrolowali wzrok.
No. Przecież ona może nie dawać żadnych objawów, a człowiek się dowiaduje potem przypadkowo, oho, masz jaskrę, no. A tak to by uniknęło się wiele nieszczęść, prawda?